Koń jaki jest, każdy widzi, powiada staropolskie przysłowie wzięte z Encyklopedii Szlacheckiej. Ale czy dziś korzystamy z tego typu źródeł, czy raczej przeglądamy zasoby internetu? A kiedy przeglądamy zasoby internetu, czy wszystko jest tak samo oczywiste? Czy widzimy, co jest informacją wiarygodną, a co zmanipulowaną, co jest dobrze udokumentowane, a co nie tak bardzo? No właśnie. Nazywam się Dante i pracuję w Fundacji Optimum Pareto. Jednym z naszych celów jest tworzenie narzędzi, które pomagają użytkownikom internetu, takim jak ty czy ja, weryfikować znajdowane tam informacje. To, co chciałbym Wam dzisiaj pokazać, to jest narzędzie, nad którym pracujemy już od ponad 2 lat i od niedawna udostępniamy je użytkownikom, chociaż prace nad nim wciąż trwają. Nazywa się Swarmcheck. Skąd ta nazwa? Nazwa bierze się od systemu, który rozwijamy już od dłuższego czasu. Ten system nazywa się Swarmcheck. Z angielskiego swarm to rój, check to sprawdzać. Chodzi tutaj o to, żeby wykorzystać tak zwaną inteligencję zbiorową albo inteligencję roju. Nie, nie chodzi o robaki ani o insekty. Chodzi o ludzi. Chodzi o to, że jeżeli wiele osób zaangażuje się w jakiś proces, wykorzystując swoje możliwości intelektualne, to wtedy osiągniemy efekt, który przekracza możliwości każdego z nas, każdego z osobna. Swarmcheck służy do tego, żeby tworzyć grafy zwane też mapami argumentacji, które wydobywają logiczną strukturę wypowiedzi z mowy, z tekstu i przetwarzają właśnie na graf. Bazując na tym, rozwinęliśmy system, który wsparty algorytmem, czyli sztuczną inteligencją, analizuje semantycznie teksty i pomaga nam oceniać, na ile są wiarygodne. Tym właśnie jest Swarmcheck. Jak to działa? Zaraz zobaczymy. Skoro już mówiliśmy o roju i robakach, no to może odwołamy się do tematu, który ostatnio jest dosyć nośny, czyli o jedzeniu robaków. Zobaczmy sobie jakiś artykuł, w którym znana nam osoba wypowiada się na temat spożywania produktów, które wykorzystują owady i robaki.
Więc jest to jakiś artykuł, ale cóż, mamy tutaj pewien cytat, ale czy on jest prawdziwy, wiarygodny? Oczywiście możemy sprawdzić to, wyszukując przytaczaną wypowiedź w YouTubie. Ja to zrobiłem i jak możemy się przekonać, ona jest tutaj. I po obejrzeniu stwierdzam, że faktycznie ten artykuł mówi to, co zostało powiedziane na nagraniu. Ale zobaczmy, jak sobie poradzi z tym nasz system. Kopiuję adres i wklejam tutaj do naszej przeglądarki. Po wciśnięciu Enter system analizuje tekst. I co bardzo ważne, ten system działa w sposób transparentny. My mówimy, że to jest taka demokratyczna sztuczna inteligencja. Ja trochę tutaj się zmniejszę i zobaczmy, co nam system powiedział o tym, co zrobił. Przede wszystkim stwierdza, że przeanalizował 20 zdań i był w stanie zweryfikować 6. 5 znalazł w bazie danych Swarmcheck, jedno odnosiło się do zewnętrznych źródeł. Pozostałych zdań nie mógł zweryfikować, dlatego że nie rozpoznał pełnego kontekstu wypowiedzi, no albo nie wnosił istotnej informacji. Dlaczego jest to ważne? Jest to ważne dlatego, że sztuczna inteligencja zazwyczaj działa na zasadzie, którą nazywamy czarną skrzynką, to znaczy nie wiemy, co się dzieje w środku. Tak na przykład jest z popularnym czatem GPT, który choć wiemy, jak działa co do zasady, podając nam konkretne odpowiedzi, nie informuje nas, dlaczego podjął takie, a nie inne decyzje. W naszym przypadku jest inaczej. Widzimy, ile zdań zostało przeanalizowane, dlaczego lub dlaczego nie i, co równie ważne, widzimy tutaj ocenę. Ten artykuł został oceniony na 64% prawdziwości, co jest całkiem dobrym wynikiem jak na to narzędzie. Natomiast mam tutaj drugą miarę, która może być nawet ważniejsza. Jest to pewność swojej oceny. To jest bardzo ciekawe. Algorytm nie tylko ocenia wiarygodność wyniku, czyli wiarygodność samego artykułu, który analizuje, ale też dokonuje oceny, ewaluacji samego siebie i stwierdza, że jest tutaj pewien swojej oceny tylko na 43%. Przyjrzyjmy się temu wynikowi.
Po zamknięciu tutaj tego podstawowego raportu mamy listę zdań, które były analizowane. I tutaj widzimy na przykład zdanie zaczerpnięte z artykułu. Swoje zdanie na ten temat postanowił wyrazić popularny polski krytyk kulinarny Robert Makłowicz. Kliknijmy w to zdanie, dlatego że ja już zweryfikowałem to, że faktycznie on powiedział to, co powiedział. Obejrzałem ten filmik i potwierdzam, że artykuł był trafny. Ale niekoniecznie wy musicie to robić. Ja już to zrobiłem i w ten sposób, czy w ten sposób, że teraz ja udostępnię swój głos w dyskusji i potwierdzę prawdziwość tego artykułu, dodam swoją cegiełkę do dyskusji, która się tutaj odbywa i w ten sposób oszczędzę czasu osobom, które chciałyby robić to samo. Tak więc dodamy tutaj źródło zewnętrzne, dlatego że argument nas, przepraszam, algorytm nas pyta, jakiego typu argument będziemy dodawać. Czy to będzie po prostu opinia, czy źródło zewnętrzne. Dodamy tutaj źródło zewnętrzne i tutaj mamy zdanie, swoje zdanie na ten temat postanowił wyrazić popularny krytyk. Mamy tutaj film, kopiuję, wklejam link i nazwiemy to nagranie wypowiedzi Roberta Makłowicza. OK, zapisujemy źródło i w ten sposób dodaliśmy nasze źródło do dyskusji w systemie Swarmcheck. W ten sposób podzieliliśmy się naszymi informacjami z algorytmem po to, żeby pomóc mu dokonywać oceny wiarygodności. I co się stanie, jeżeli teraz odświeżę sobie naszą ocenę? Algorytm po raz kolejny dokona oceny tego samego artykułu, ale teraz sprawdzimy, jak będzie wyglądała ocena wiarygodności. Prawdziwość nie zmieniła się znacznie, mamy 67%, na 67% jest oceniana prawidłowość artykułu, ale przez to, że włączyliśmy się w dyskusję, tutaj znacznie wzrosła nam pewność algorytmu, czyli pojawił się ktoś, w tym przypadku ja, kto dodał źródło potwierdzające, że treści w artykule są prawdziwe.
Tak działa nasz system. Tak jak mówię, on jeszcze nie jest doskonały. Wciąż go rozwijamy. To jest efekt ponad 2 lat pracy zespołu filozofów, prawników, informatyków, którzy rozwijali ten system. I do tej pory praca była finansowana przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Niestety znaleźliśmy się w grupie bardzo wielu firm i organizacji, które straciło finansowanie, pomimo tego, że stworzyliśmy narzędzie, które jak widać działa, ale nie chcemy zaprzestawać naszej pracy. Będziemy je rozwijać, jeżeli uzyskamy wasze wsparcie. Możecie się nim dzielić na naszej stronie Optimum Pareto. Zachęcam do tego, link będzie w opisie do filmu, po to, żeby udoskonalić to narzędzie, żeby ono było bardziej trafne i bardziej precyzyjne, bardziej dostępne. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że żyjemy nie tylko w czasie, w którym fake newsy i dezinformacja czy misinformacja jest czymś, co się wydarza jakby przy okazji całego chaosu medialnego, ale też wiemy, że działają różne organizacje, w tym rządy, które niestety starają się polaryzować opinię społeczną i rozprzestrzeniać fake newsy. Za naszymi granicami toczy się brutalna wojna. Niestety nasza przestrzeń medialna, nasza przestrzeń internetowa też staje się ofiarą ataków dezinformacji rosyjskiej. Coraz częściej też chińska dezinformacja staje się widoczna w naszej przestrzeni internetowej, w przestrzeni medialnej. Dlatego pewna mobilizacja po stronie społeczeństw demokratycznych jest potrzebna po to, żeby dbać o transparentność i wiarygodność informacji w internecie. Takie narzędzia jak Swarmchecker pozwalają to robić, tak jak mówiłem, w sposób jawny, transparentny i demokratyczny. Dlatego zachęcam do korzystania z tego narzędzia. Dziękuję za uwagę.